Marka ŁÓDZKIE promuje. Witam przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi. Witam y, przedstawicieli samorządu, radnych Rady Miejskiej, radnych Rady Powiatu oraz y, organizacji y, zajmujących się szeroko pojętą promocją y, województwa łódzkiego, jak i również samego y, powiatu y, tomaszowskiego. Dzisiejsze zajęcia mamy zaplanowane do godziny piętnastej, tak? Bodajże czternastej trzydzieści.
Proszę nas nie straszyć.
Myślę, że aby nie przedłużać, chciałbym oddać głos prowadzącemu dzisiejsze konsultacje. Program pan również przedstawi i jak, w jaki sposób te konsultacje dzisiaj u nas będą przebiegać. Dziękuję bardzo.
Jestem współautorem strategii marki ŁÓDZKIE promuje. Jestem tutaj dzisiaj z Państwem po to, aby Państwa w tą markę wprowadzić, żeby Państwo zrozumieli cele, które przed nią stoją oraz wszystkie wyzwania, które mamy jak gdyby w przyszłości. Nie jestem człowiekiem związanym z Urzędem Marszałkowskim, jestem po prostu człowiekiem jak gdyby z zewnątrz. Przyznam się szczerze, że jestem po raz pierwszy w Tomaszowie Mazowieckim i bardzo się z tego po prostu cieszę, bo, bo poznam kolejne ciekawe miejsce. Ja tylko powiem, że to będzie bardzo praktyczny dzień. Będzie dużo ćwiczeń warsztatowych. To jest naprawdę bardzo trudny, wymagający i najbardziej innowacyjny projekt, jeżeli chodzi o marketing miejsc w Polsce. Ale on nie mógł być inny, bo to województwo jest absolutnie po prostu inne, niepowtarzalne i trudno je porównać do jakiegokolwiek innego województwa w Polsce. Państwo słyszą słowo marka, to z czym ono się Państwu kojarzy?
Tak, z czymś pozytywnym, prawda? I, i nie no, markę jak się promuje, to
Co jeszcze Państwo widzą?
Firmę, produkt.
pozytywnie.
Dobrze. Znak rozpoznawalny. A po co są marki?
Znak.
Po co one w ogóle istnieją?
Taki znak identyfikacyjny, prawda, rozpoznawczy.
Mhm. Myśmy się podzielili na cztery grupy. Niech każdy rząd na tej sali to będzie jedna grupa, czyli tu jest pierwsza grupa, druga grupa, trzecia grupa, czwarta grupa. Tam będzie piąta grupa. Ok. I pierwsze zadanie, pierwsze zadanie, które Państwo będą mieli do wykonania, jest bardzo proste. Wypiszmy wszystkie pozytywne i negatywne skojarzenia związane z Łodzią. Zamykamy oczy i myślimy o stolicy województwa, myślimy o Łodzi.
Miasta.
Dziedzictwem kulturowym.
Tego Łódź jest znana przede wszystkim. Jeżeli chodzi o Łodzi, to manufaktura
Galerii mają.
Poznański i tak dalej.
Teatry, kina, masterpiece zabytkowe, tak, teatry, kina, zabytki. Zabytki w sensie.
Pozytywne. Piękna architektura kamienic, ze szczególnym podkreśleniem kamienic, bo są przecudne kamienice.
Architektura. Mhm.
Centralne położenie w Polsce. Manufaktura jako zrewitalizowane miejsce pofabryczne i nie tylko, bo
Oczywiście.
zabytki.
Zabytki.
No, y, Łódź ma piękne zabytki, niepowtarzalne. Y, liczne wydarzenia kulturalne. Mamy tu na myśli takie zdarzenia bardzo y, y, ogólnopolskie, jakby festiwale.
Mhm.
Wielkość miasta jest tu naszym zdaniem zaletą, ale ja mam wątpliwości. Pan tutaj
E, Łódź była druga. dwadzieścia pięć lat temu to jeszcze było drugie miasto w Polsce. Dziś myślę, że już jest trzecie spokojnie.
Ale myślę, że to jest w dalszym ciągu atut.
Niestety.
Czy, a proszę nam powiedzieć, jeżeli nie atut, to dlaczego? Bo ja też mam wątpliwości, czy to jest atut dla
Bo my żeśmy bardzo mocno dyskutowali.
E, ludzie wybierają miejsca.
Ja za...
I to ja myślę, że ta odpowiedź jest bardzo niestety prosta. Wystarczy po prostu spojrzeć za okno i zobaczyć, jak ta rzeczywistość za oknem wygląda. I to jest odpowiedź, dlaczego Łódź z drugiego miejsca, miasta w Polsce stała się trzecim miastem w Polsce. I myślę, że to niestety nie jest jeszcze koniec tego, tego rankingu.
tej degradacji.
Ulica Piotrkowska, no to to chyba było.
Piotrkowska nie, nie mieliśmy.
E, I teraz wykorzystywanie pofabrycznych obiektów. Wiadomo, że, że Łódź
To chodziło nam właśnie o ten
To jest case mniej
jest, tak.
wątek.
więcej.
E, odnawianie kamienic to, to już.
Mhm.
E, nabywanie, kształtowanie nowego charakteru Łodzi.
Dobrze. Nowy charakter miasta, tak?
Tak. Teraz e,
Na czym on polega?
Ale czy on jest budowany?
przekształcanie, przekształcanie właśnie tego, co kiedyś było wiodące, czyli przemysł włókienniczy, zmienianie charakteru tego, tej substancji w mieszkalny, prawda, czyli te właśnie lofty i tak dalej, prawda?
Mhm. Nadawanie nowej funkcji. Okej.
Wizerunkowego charakteru przemysł jakiś.
E, właśnie. E, teraz tak, bliskość autostrad, czyli skomunikowanie dobre zewnętrzne,
Centralne położenie to
My wszyscy byliśmy takiego,
właśnie, skomunikowanie, czyli rozwój
dobrze.
tworzyliśmy
logistyki dzięki temu.
Logistyka, okej.
ośmiornicę taką, nie?
Co jeszcze?
Teraz tak, Łódź miasto akademickie, czyli
Dobrze, tego nie było.
O tym, o tym, no.
mnogość, mnogość uczelni to bardzo dobrych, chociażby Filmówka, Akademia Sztuk Pięknych, Uniwersytet,
O tym pamiętałem. Myślę, że wszystkie
Największym
Politechnika.
uczelnie mają za sobą.
pracodawcą, największym pracodawcą w Łodzi jest Uniwersytet Łódzki.
Tak, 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 tak.
Tak.
Ja mam wrażenie, że trochę nie jesteśmy konsekwentni, bo tutaj zaczynamy w szczegóły wchodzić, a w inne gdzieś to jest tylko hasłowo, inne te punkty.
E, wie pan co, e, mamy ograniczony czas.
Trzeba... Tak, tak.
Gdybyśmy to chcieli zrobić zgodnie ze sztuką, to pewnie to ćwiczenie by trwało trzy godziny. Czy coś jeszcze?
Miasto żyjące nocą.
Noc.
Że ja ocenowi.
Nie no, są tam takie uliczki, które w ramach to, co mówiłem pani, te dzielnice takie, gdzie jest...
Takie kreatywne życie.
Co jeszcze?
My mamy miasto Tuwima i włókiennictwo.
Włókiennictwo sobie wpiszmy, dziedzictwo. Tutaj po prostu zrobiliśmy. Nie ma drugiego takiego miejsca w Polsce, gdzie jest tak dzika, kreatywna energia jak w Łodzi. Bo energia w Warszawie jest całkiem inną energią. Nawet we Wrocławiu to też jest inna energia.
Wrocław jest chyba najbardziej estetyckie miasto na świecie.
Łódź to jest takie miasto, że jak porozmawiacie z Polakami i będziecie też oceniać ludzi, to, to ono budzi zawsze skrajne emocje.
Najbardziej.
Łódź albo się kocha, albo się nienawidzi.
No to dobrze.
Nie ma nic po prostu pośrodku, żadnych stanów pośrednich.
To pośrodku to są takie uczucie takie byle jakie.
Jest jeszcze trzecia opcja. Można robić jedno i drugie naraz.
Można robić jedno i drugie naraz. Nie wiem, ja nie jestem z Łodzi, nie jestem z województwa łódzkiego, ale Łódź kocham i uwielbiam, bo jestem bardzo wrażliwy na wszystko, co jest związane z wielokulturowością, z przeszłością i z dziedzictwem. W Łodzi jest naprawdę bardzo dużo inicjatyw, które po raz pierwszy zazwyczaj się pojawiają w ogóle w Polsce właśnie tam. Coś takiego w tym miejscu jest, co sprawia, że, że potem cała Polska pewne rzeczy kopiuje. Bo nie wiem, jak się jeździ po Polsce, yy, przepraszam, jeszcze to dokończę tą myśl.
No tak, ale, ale...
Jak się jeździ po Polsce, to często widać takie, one zazwyczaj wyglądają lepiej lub gorzej, takie postacie, słynne postacie z historii danego miejsca, które siedzą na jakimś foteliku, ławeczce. To taka pierwsza rzeźba pojawiła się w Łodzi. To był, to był Tuwim, to był, nie wiem, dziewięćdziesiąt. Mieszkańcy województwa e, mało o nim wiedzą, mało je znają, nie wiedzą, jak ono po prostu przebiega. E, I to nie jest wcale dziwne, to temu się nie należy dziwić, ale to też jest taki ważny jakby trop.
Przecież jesteśmy myszkami, nie?
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Kosson, jestem współautorem strategii marki ŁÓDZKIE promuje. Te konsultacje społeczne, które mamy dzisiaj w Tomaszowie Mazowieckim, są związane z tym, że wprowadzamy ten projekt w życie i staramy się, z punkt, dlatego że jest to bardzo trudny i wymagający projekt. Ta marka jest bardzo inna niż wszystkie marki w marketingu terytorialnym w Polsce, a mieszkańcy województwa są jak gdyby jej najważniejszymi nośnikami, najważniejszymi konsumentami. To staramy się wprowadzić tą strategię, wprowadzić konsumentów tej marki, aby zobaczyli, o czym ta marka jest, jakie są jej największe wyznania, jakie trudności były związane z tym projektem.
W ramach konsultacji, w ramach takiego spotkania warsztatowego przechodzimy przez zadania warsztatowe, ćwiczenia, które musiał przejść zespół, który nad tą marką pracował. Ja mam ponad piętnaście lat doświadczenia w tworzeniu marek komercyjnych, marek miejsc, ale też marek państw. I to był jeden z trudniejszych projektów, z jakim się zmierzyłem. Bardzo się cieszę, że użytkownicy marki są bardzo zaangażowani. Jest bardzo dużo ludzi na konsultacjach. Są bardzo tym tematem zainteresowani, że to jest ważny dla nich temat. Wyniki, które otrzymujemy na wszystkich konsultacjach, niezależnie czy to jest Bełchatów, czy to jest Piotrków, czy to jest Tomaszów, one są bardzo zbliżone. I to jest jak gdyby dobry wskaźnik, bo on pokazuje, że ta przyjęta strategia naprawdę rozwiązuje problemy województwa i ona odpowiada na jego potrzeby.